Cześć! W tym filmie opowiem o butach marki Saucony w spolszczonym nazewnictwie Saucony. Jest to model Endorphin Speed cztery. Opowiem o moich odczuciach na temat tego buta. Film podzielę na trzy bloki. Pierwszy blok budowa, to tak z kronikarskiego obowiązku. Drugi blok komfort, yy, według mnie, jak to tam but pracuje, jak się w nim biega. No i w trzecim filmie opowiem o treningach, jakie w nim wykonałem, na jakich tempach biegałem, a na koniec zrobię krótkie podsumowanie. Dlatego zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Zacznę od specyfikacji i budowy tego buta. But z przeznaczeniem treningowo-startowym, wszystko ze względu na zastosowane tutaj technologie. Podeszwa wykonana z pianki P V Run P B, która jest jedną z najlżejszych i najbardziej responsywnych pianek na rynku, do której została dodana nylonowa wkładka mająca na celu dodać sztywności na śródstopiu i pomóc w przetaczaniu buta z pięty na palce. Wysokość pod piętą to trzydzieści sześć milimetrów, a pod palcami dwadzieścia osiem, co daje nam różnicę nazywaną dropem osiem milimetrów. But w rozmiarze czterdzieści trzy waży około dwieście trzydzieści gram, co jak na zas-, ilość zastosowanej pianki jest niską wagą. Cholewka wentylowana jest w okolicach palców małymi dziurkami i wykonana jest z przyjemnego materiału. Jeśli chodzi o wersję kolorystyczną, to w momencie, kiedy go kupowałem, w Polsce była tylko dostępna ta w wersji czarno-białej. Z tego co wiem, jest jeszcze dostępna wersja kolorystyczna biało-pomarańczowa, którą tutaj umieszczam na zdjęciu. I to tyle, jeżeli chodzi o budowę i specyfikację. Przejdźmy do następnego tematu. Moim zdaniem te buty mają naprawdę wysoką amortyzację, co jak dla mnie osoby ważącej około siedemdziesiąt kilo było już odczuwalne po pierwszym włożeniu. Czułem się, jakbym stał na miękkiej gąbce i to uczucie towarzyszyło mi przez cały czas, niezależnie od tempa biegu. Podczas półmaratonu biegło mi się w nich naprawdę komfortowo, a nogi po biegu nie były zmęczone. Jeśli chodzi o komfort, chciałbym również wspomnieć o cholewce, która moim zdaniem idealnie dopasowuje się do stopy. Buty kupiłem standardowo centymetr, y, większe, ale nie jest to w żaden sposób, y, odczuwalne. Nigdzie tutaj stopa w tym bucie nie lata, nie ślizga się. But idealnie dopasowuje się do stopy. Dodatkowo buty oferują znakomitą stabilność, co daje poczucie pewności przy każdym kroku. Dzięki temu nawet na dłuższych dystansach, takich jak półmaraton, czuć tą stabilizację i pewność biegu. Do tego dochodzi bieżnik tej podeszwy, tutaj można zobaczyć, który jest naprawdę dosyć, e, charakterystyczny i, i dobrze wyprofilowany, co przy biegu po śliskich nawierzchniach, czy tak jak właśnie na półmaratonie w Gandawie po takiej staromiejskiej kostce, Idealnie, nawet bym powiedział, że, no powiedział, że idealnie trzymał się na wierzchni. Nigdzie tam ta stopa mi nie uciekała, nigdzie się nie ślizgała, także przyczepność i stabilizacja to ogromne zalety obok amortyzacji, jeżeli chodzi o to obuwie. Sznurówki są długie i wyglądają na solidne i przyznam Wam, że jak na tą długość jeszcze mnie nie zawiodły. Ja zawsze buty wiążę na dwie kokardki, tak, na dwie kokardki i nigdy nie mam z tym problemu, żeby gdzieś, ten, gdzieś to mi się rozwiązywało. Tak samo jest w przypadku tego modelu. Warto też tutaj również wspomnieć o wyściółce wewnątrz tego buta, która jest miękka i nie powoduje otarć, co jest szczególnie ważne przy takich długich biegach. Ogólnie rzecz biorąc, to w mojej opinii te buty mają świetną amortyzację, świetną stabilizację i świetną przyczepność. Teraz zapraszam Cię do kolejnego tematu, jakim jest yy, trening, jaki wykonałem w tych butach i w jakich tempach tam biegałem. Na ten moment mam pokonane w tych butach sto pięćdziesiąt kilometrów około. Większość była w treningu i były to treningi zadaniowe, chociaż wpadło jedno spokojne rozbieganko. Pokonałem też w nich półmaraton, to o czym wspominałem przed chwilą w filmie. Teraz tak, jeżeli chodzi o treningi, no to u mnie te treningi tempowe zaczynały się od czterech pięćdziesięciu, nawet przebieżki do trzy dwadzieścia na kilometr. Takie było moje maksymalne tempo, jeżeli chodzi o te buty. No i zaczniemy tak. Od tej przebieżki, którą tam pokonałem w granicach pięć czterdzieści, no to nie czułem tutaj nic specjalnego poza super amortyzacją, jeżeli chodzi o te buty. Tempo cztery pięćdziesiąt do cztery trzydzieści też nie było czuć nic bardzo specjalnego, jakiegoś tam, jakiejś pomocy, jakiegoś boostera. Jak to tempo zaczęło schodzić już poniżej cztery trzydzieści na treningu, czy tam na półmaratonie jak biegłem w granicach cztery dwadzieścia, cztery piętnaście, no to już było czuć taką delikatną pomoc. Ale największą pomoc, jaką czułem w tych butach, to jak biegałem właśnie te przebieżki po trzy dwadzieścia. Coś normalnie fenomenalnego, z czym się jeszcze nie spotkałem na mojej tam krótkiej drodze biegowej. Buty popychały mnie do przodu, mniej więcej chyba w taki sposób to wyglądało, tak to czułem, jakby mnie pchały ze sobą. Przy czym jak lądowałem, to czułem, jak się to ugina i wybija mnie do przodu. Może zamiast właśnie tego przechylania to wybijanie było? No, w sumie może to i to. Czyli było pochylanie yy, z wybijaniem. Treningi wykonywałem głównie na twardych nawierzchniach, nie zdarzyło mi się biegać w nich po leśnych ścieżkach. I teraz tak, jeżeli chodzi o asfalt, kostkę, yy, właśnie czy taką staromiejską kostkę, no to super, to fajnie, czuć wszystko, amortyzację, responsywność. Jeżeli chodzi o stadionową bieżnię, To tu miałem takie poczucie, jakby gdzieś ten but tam tonął na tej bieżni i nie oddawał tej energii, jakby gdzieś to tam nie pracowało. Yy, może to po prostu moje jakieś moje odczucie błędne, może miałem wtedy zmęczone nogi, chociaż w sumie no to nie, bo, bo biegałem na, na świeżości akcenty. No to, i było to biegane w tempie poniżej czterech minut na kilometr. Także to jest jedyny taki mankament, jeżeli chodzi o tą nawierzchnię i o rodzaj e, treningu. Finalnie jednak treningi te szybkie i na zawodach biega mi się w nich naprawdę super, a więcej już opowiem w podsumowaniu, także przechodzimy do niego. Podsumowując, ja jestem bardzo zadowolony z zakupu tych butów. Buty spełniają swoje zadanie, idealnie zastępują moją poprzednią startówkę, ze względu na to, że są świetnie amortyzowane, mają świetną stabilizację i świetną responsywność. Czy bym je polecił innym biegaczom? Amatorom i średnio zaawansowanym poleciłbym te buty. Amatorom jako startówka bądź but do szybkich treningów, tylko dla takich, którzy biegają tam w tempie od czterech trzydziestu i szybciej. Jeżeli ktoś biega wolniejszym tempem, nie szkoda mu pieniędzy, no to też może kupić te buty, bo naprawdę mają genialną amortyzację. Dla średnio zaawansowanych sportowców, biegaczy będzie to idealne uzupełnienie właśnie do długich wybiegań, czy do jakichś akcentów, biegów progowych. Pamiętajcie na koniec, że ten film opiera się na moich spostrzeżeniach na temat tego buta, na, na moich jakichś doświadczeniach i nie każdemu ten but może odpowiadać. Dlatego zachęcam przy zakupie odwiedzić najpierw sklep specjalistyczny, doradzić się, przymierzyć, zobaczyć, czy to naprawdę Wam odpowiada. Ja, tak jak mówię, jestem szczęśliwy, jestem mega zadowolony. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia na temat Saucony Endorphin Speed cztery. Jeżeli jest coś, o czym nie powiedziałem, zostaw komentarz, zadaj pytanie, na pewno na nie odpowiem. Jeżeli podobał Ci się ten film, no to zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że w jakiś sposób też ten materiał pomoże Ci w podjęciu decyzji przy zakupie tych butów, a tymczasem życzę Ci miłego biegania.